Trzecia kolejka Tauron Hokej Ligi J K H G K S Jastrzębie kontra G K S Tychy. Mis- Drużyna gości G K S Tychy dzisiaj w następującym zestawieniu. Gospodarze J K H G K S Jastrzębie. Bram- Nie ma krążka na tafli. Jeszcze pan Krzysztof Kozłowski wstrzymał nieco akcję. Teraz już wszystko poszło tak jak trzeba. Pierwsza spotkanie Jastrzębianie gospodarzem na lodowisku w Karwinie. Tam od razu ostre starcie pod bandą. Zablokowany Rico Sihvonen i gol! Emil Bagin otwiera wynik tego spotkania. Strzał pod poprzeczkę i mocne otwarcie Jastrzębian. dwadzieścia jeden sekund i Emil Bagin autorem bramki, pozostawiony zupełnie bez opieki defensor J K H G K S-u Jastrzębie. Co spojrzał jeszcze Filip Komorski, gdzie ustawienie jego koledzy wygrywa wznowienie Pociecha, uderzenie i teraz czerwoną linię jest tam Dominik Paź, on wprowadził krążek do tercji Jastrzębian. Łyszczarczyk, Karlek to odbija krążek. Krążek od łyżew Hannu Kuru i przejmuje Bierzińcz na drugą stronę i gol! Kontra Jastrzębian i Jastrzębie prowadzi dwa do zera z mistrzami Polski. Frederik Forsberg kończy tą akcję między parkanami Kamila Lewartowskiego. Lewajka, wychodzą Jastrzębianie, Stolarski środkiem na Lewajka, Stolarski sam, ale tym razem Kamil Ślusarczyk, wycofanie do Harwata. Harwat zmiana toru lotu krążka przez Urbę Lewajki. Tutaj Wali stara się przejąć krążek. Harwat, Lewartowski nie wiedział przez moment. Lewartowski odbił krążek wprost na kij Sihvonena. Bierzinsz i Kuru. Wygrane wznowienie przez Jastrzębian. Bagin i gol! Odbity krążek przez Kamila Lewartowskiego ląduje na kiju Frederika Forsberga i ten po raz trzeci pokonuje tyskiego bramkarza. Brakuje asekuracji, brakuje w zasadzie wszystkiego w tej pierwszej tercji z mistrzami Polski. Kolejna akcja, Łukasz Nalewajka, Radosław Nalewajka, Lewartowski. Fa- Prowadzą w pierwszej tercji z mistrzami Polski. Kolejna akcja, Łukasz Nalewajka, Radosław Nalewajka, Lewartowski. Fantastycznie teraz obronił ten strzał, zatrzymał akcję Jastrzębian i teraz mamy hokejowe tango. Paś. I teraz Tyszanie z przewagą jednego zawodnika. Za moment pan Bartosz Kaczmarek rzuci krążek i pierwsza guma drugiej tercji. Raz jeszcze Hannu Kuru przed bramkę. Próbował dwukrotnie Ma- Helianko przed bramkę Kuru. Spojrzał. Bierzinsz. Sam kończył akcję i Lewartowski popisał się. Pasie zablokowane uderzenie na środku. Pociecha utrzymał krążek w tercji obronnej Jastrzębian. Aha, G K S-u Jastrzębie. Nie skorzystał Jan Piotrowski z tego zagrania. Trafiony w głowę Tomasz Fucik stojący w boksie. Brawa na hali w Karwinie, ale to, który zachowuje czyste konto na osiem minut dwadzieścia pięć sekund przed zakończeniem drugiej tercji. Pociecha i gol! Bartłomiej Pociecha, ale chyba Hannu Kuru tam jeszcze zmienił tor lotu krążka. Bez szans Karolus Karlehto wygrane wznowienie. Pociecha. Cieszy się Kuru. Gwizdy cenia i wszyscy w Tychach liczą, że ruszą szturmem w kierunku bramki strzeżonej przez Karoluskiego, a może uda się zdobyć gola grający w osłabieniu. Z backhandu próbował i gol! Ależ bramka! Henri Knutinen, ten, na którego tak bardzo w Tychach liczą, potwierdza, że on może być bohaterem tego sezonu, a na a z całą pewnością jest bohaterem tej ostatniej akcji. Mimo tego, że Tysza G K S-u Tychy, Tyszanie utrzymują się z krążkiem w tercji obronnej J K H G K S-u Jastrzębie. Dobre tam dogranie do Łyszczarczyka przed bramkę. Karlehto. Wartowski wypuścił krążek. Bagin z ostrego kąta tym razem Kamil Lewartowski wyciągnął. Lehtonen. Pociecha. Wypuściły krążek. Karlehto i gol! Mark Witanen wykorzystał ten błąd bramkarza J K H G K S Jastrzębie. Mocny strzał Pociechy, wypuszczony krążek. Mark Witanen opanował gumę, odwrócił się, zawinął. Helianko. Knutinen ma sporo swobody. Henryk Knutinen i gol!
Henrik Knutinen wrzucił krążek przed bramkę J K H G K S-u Jastrzębie. A guma między parkanami Karolusa Karlehto, który przez długą... J K H G K S-u Jastrzębie, Komorski. I teraz Karlehto pewnie Bagin. Niedokładnie. Lehtonen faulowany w tej sytuacji. Nie ma bramki. Łukasz Nalewajka utrzymał krążek w tercji ataku. Radosław Nalewajka z ostrego kąta i gol! Pokonany Kamil Lewartowski. Dwie minuty czterdzieści cztery sekundy przed zakończeniem trzeciej tercji. Krążek pod bandą odwrócił się, uderzył. Radosław Nalewajka i krążka z tercji obronnej zawodnikowi G K S-u Tychy. Uderzenie. Broni Lewartowski i broni i popraści, bo już Riku Sihvonen wprowadził krążek do tercji Tyszan. Bagin do boku i gol! Frederik Forsberg! Trzeci gol tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Nie miał szans Kamil Lewartowski. Gumę. Ostatnie sekundy, jeszcze próba niecelna. pięć do czterech J K H G K S Jastrzębie wygrywa z G K S-em Tychy.